Jesteśmy w punkcie dwudziestym piątym porządku obrad. Sprawy różne. Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos w tej sprawie? Bardzo proszę Pani Wójt.
Dziękuję Państwu bardzo serdecznie za za pozytywną ocenę wykonania budżetu. Zdumiało mnie, że nie otrzymałam wotum zaufania, ale to nie dlatego, że jestem osobą egoistyczną, tylko dlatego, że nie udzielili Państwo wotum zaufania dla dynamicznego rozwoju gminy. Mam nadzieję Państwo radni, że nie stoicie na stanowisku, żeby gmina przestała się rozwijać, bo to, to, to co zrobiliście przed kilkunastoma minutami, to jest właśnie takie stanowisko. Ja w tym miejscu daję słowo, że nie spocznę, nie, nie pomogę każdemu mieszkańcowi, który mnie o to prosi, pomimo tego, że Państwo w tym momencie wystąpili przeciwko mnie. Nie przypuszczałam, że do naszej gminy zawita polityka. Zawsze byłam daleka od niej. Państwo stali się radnymi gminy, radnymi wszystkich, wszystkich mieszkańców, a nie radnymi jednej osoby. Życzyłabym sobie, żeby mieszkańcy, żeby ta gmina miała wreszcie z Was pożytek. Żebyście pracowali na rzecz mieszkańców i gminy, a nie na rzecz jednej osoby. Nie rozumiem Państwa postępowania. Nie powiem, że jestem rozżalona, bo szczerze powiem, yy, myślę, że fakty mówią same za siebie. I mieszkańcy tak naprawdę rozsądzą, kto miał w tym przypadku rację. Mieszkańcy udzielili mi wotum zaufania w wyborach i to jest dla mnie najważniejsze. Dziękuję bardzo.
Dziękuję Pani Wójt. Ja tylko jeszcze na zakończenie chciałbym dodać i potwierdzić to, co powiedziałem na początku swojego wystąpienia przed głosowaniem w sprawie wotum zaufania, że zależy nam wszystkim, aby było w tej gminie jeszcze lepiej, żeby pewne sprawy powyjaśniać, popoprawiać i mam nadzieję, że za rok Pani Wójt wynik głosowania będzie taki, jaki Pani sobie życzy, jak, jak, jakiego wszyscy sobie życzymy. Niech mi Pani wierzy, że wszyscy sobie życzymy pełnej, pełnej aprobaty przy każdym głosowaniu. I proszę zwrócić uwagę, że była tutaj nasza pełna zgodność, jednomyślność przy dwóch ostatnich uchwałach. Natomiast ta jedna To myślę, że jeszcze będzie pora ku temu, żeby sobie pewne rzeczy powyjaśniać. A co do y, współpracy, działania na rzecz dobra wszystkich mieszkańców, y, to pozwolę sobie y, tylko w sprawach różnych poruszyć teraz jeden ostatni temat y, z prośbą do pani wójt o, i, i, i ewentualnie do, do B P W I K. Dokładnie tak. Sprawa dotyczy mieszkańców na ulicy Węgroda w Rogoźniku. Dostałem dzisiaj rano... Co? Nie, chodzi o to, że dzisiaj dostałem tylko na maila. A, dobra, już, tak, dziękuję bardzo. To jeżeli sprawa Węgroda się ruszyła, dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa jeszcze ma temat w sprawach różnych? Nie. Pan Arkadiusz, proszę bardzo. Proszę podejść do mównicy.
Wysoka Rado, uspokajam, nie będę dyskutował o tym, co tu się stało przed chwilą. A mam okazję przekazać informację z przedsiębiorstwa wodociągów. Szanowni Państwo, od pierwszego lipca przystępujemy do tak zwanych płatności masowych. W związku z tym każdy z Państwa będzie miał przydzielony indywidualny rachunek bankowy do płacenia za wodę. Dlatego zwracajcie uwagę przy, bo to będzie wprowadzane systemowo, zwracajcie uwagę, na jakie konto będziecie Państwo płacili za wodę. To jest jeden też z tych argumentów, które tu wielokrotnie padały. Wprowadzenie systemu płatności masowych znacznie ułatwi i znacznie przyspieszy możliwość rozliczania i efektywnego weryfikowania terminów płatności. Także to jest pierwszy krok do tego, żeby ten system funkcjonował. Prośba o przekazanie też informacji waszym gdzieś najbliższym mieszkańcom, bo macie też z nimi kontakt. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś jeszcze ma temat w sprawach różnych? Nie widzę. W takim razie zamykam obrady dziesiątej sesji Rady Gminy Bobrowniki. Dziękuję Państwu bardzo. Do zobaczenia.